dwudziestego dziewiątego sierpnia zakończyła się rozbiórka Kina Bałtyk, jednego z najbardziej znanych ośrodków życia kulturalnego i towarzyskiego w Brzesku. Zapytaliśmy mieszkańców, co sądzą na temat jego rozburzenia.
W sumie myślę, że to trochę przykre, no ale skoro właściciel tak zarządził, no to, to co zrobić?
Żałuję, ja żałuję, że nie naprawili tego wcześniej, tylko do takiej rujnacji doszło. A nie wiem, co teraz będzie.
Tyle lat, co było, to jest deczko nieładnie. I gdzie to jest właśnie? To jest nieładnie. Co to Brzesko warto? Co to Brzesko? Takie dobre zabytki i do gdzie?
Taki symbol tego miasta, no przestańcie, po co go było burzyć? A co tam w tym trzy D jest więcej? Same filmy o autkach.
Raczej nowe kino mnie interesuje, natomiast stare kino też było symbolem, no fajne imprezy były, ale to jest wszystko przeszłość, ale uważam, że nie powinniście tego w ogóle... Jest to symbol starego miasta, Starego Brzeska, więc to jest to.
O, to źle zrobili. Najgorsza rzecz, jaka może być. Najgorsza rzecz. Bo w pobliżu nie mamy kina. Wojni, Tarnów, albo we Wojniczu taki Wawelek, albo Bochnia, nie mamy kina. No to największy błąd zrobili, panie.
Pytane osoby podzieliły się także wspomnieniami związanymi z budynkiem.
Nasz rocznik chodził do kina Bałtyk. I z pracy i występy były. I Swinar śpiewał, mój ulubieniec. <laughs> Roma, zespół Roma też byliśmy. No filmy to klasyka była wtedy.
Byłam młoda, to chodziłam tam na, do kina, były bardzo fajne filmy. A później nie wiem, co się stało, że takie dziadostwo się stało.
Parę razy do kina się tam chodziło na pierwsze seanse, więc jakieś miłe wspomnienia są. Taka była pamiątka może. W Brzesku no nie było kina, więc jak ludzie szli, no to, to coś się działo, tak? A teraz no mogli to jakoś inaczej wykorzystać.
Tam do kina, czy jakieś występy były, to tam ludzie chodzili, no na, a dziś gdzie pójdziemy? Gdzie?
Chodziło się do szkoły, chodziło się tam na, na filmy, no to stare czasy.
To są stare dobre czasy i to jest symbol, który powinien zostać i powinno się to pielęgnować, a nie burzyć. Bo nie jestem wcale za nowym kinem brzeskim.
Tak. Różne filmy były. I Krzyżacy byli, i przecież był ten Winnetou tu się obzierało. Historyczne filmy tu się obzierało.
Jak widać, ludzie przyzwyczajeni są do symboli, a takim na pewno było nieistniejące już Kino Bałtyk.